Cześć, szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Słuchajcie, kochane dzieciaki, nie wiem, czy się zorientowaliście, ale jesteśmy już w połowie Adwentu, w połowie tego czasu, który nas przygotowuje do świąt Bożego Narodzenia. Właśnie dziś mamy 17 grudnia, ale to nie tylko oznacza to, że jesteśmy właśnie mniej więcej w połowie Adwentu, ale to też oznacza, że dziś właśnie w Kościele zaczynamy ten czas już bezpośredniego przygotowania na święta Bożego Narodzenia. Ale właśnie dziś, gdy pójdziecie do kościoła, gdy otworzycie czytania mszalne z waszymi rodzicami, gdy usłyszycie też formularz, w którym się Kościół, w wszystkich kościołach się dziś modlimy, usłyszymy bardzo ważne słowa, które nas właśnie wprowadzają w tą drugą część Adwentu. I dziś w kolekcie słyszymy takie bardzo ważne rzeczy, że dziękujemy Panu Bogu, naszemu niebieskiemu Tacie, za to, że On swoją miłością, swoją mocą sprawił to, że Jego Syn, Pan Jezus, wcielił się w ciało człowieka, który urodzi się z Maryi Dziewicy, czyli z Matki Bożej. Właśnie dziś o tym nam mówi dzisiejsza liturgia słowa. Gdy otworzymy czytanie, gdy usłyszymy pierwsze czytanie, gdy usłyszymy Ewangelię, tam ten temat jest jak najbardziej kontynuowany. Na przykład w pierwszym czytaniu słyszymy pierwsze zdanie, które nam mówi słowa ze Starego Testamentu, gdy ojciec zwraca się do swojego syna, że ty jesteś moim synem i ty będziesz taki mocny, taki silny, że nawet twoi bracia będziesz nad swoimi braćmi. Ale uwaga, idziemy dalej do Ewangelii. Słowa Ewangelii mogą nas troszeczkę zadziwić, mogą troszeczkę być dla nas dziś niezrozumiałe, bo gdy otworzymy ją, jest tam pełno różnych imion, pełno różnych nazwisk. I uwaga, to co dziś słyszymy, to jest może trudne do zrozumienia, ale bardzo ważne, a jest to rodowód Jezusa Chrystusa. Czyli tak możemy powiedzieć, że Ewangelia nam dziś pokazuje wszystkich dziadków, pradziadków Pana Jezusa, które, jak usłyszymy, sięgają aż czasów króla Dawida. I co możemy zrobić z tą Ewangelią? Myślę, że jest to bardzo dobra sposobność, abyśmy zastanowili się, dlaczego Pan Jezus przychodzi, bo On nie przychodzi tak po prostu. Ma konkretnych przodków. I to właśnie ta jego cała rodzina Daje nam to, że my też możemy w tym rodowodzie się odnaleźć, w sensie, że Pan Jezus nie przychodzi jako obcy, ale przychodzi jako jeden z nas. I uwaga, myślę, że bardzo ważne w przygotowaniu na przyjście Pana Jezusa będzie to, że właśnie dziś może gdy znajdziecie czas ze swoimi rodzicami, aby tak samo jak dziś w Ewangelii poszukać swoich przodków. Może nawet tak stworzyć takie małe swoje drzewo genealogiczne, czyli zobaczenie, kto jest waszym dziadkiem, jak te wszystkie gałęzie w tym drzewie będą się u was układały. To też nam pomoże zrozumieć to i zobaczyć, że tak samo jak Pan Jezus narodził się w konkretnym czasie, w konkretnej rodzinie i też to też pomoże nam zrozumieć, że my też tu na ziemi mamy konkretną rodzinę, konkretnych dziadków, konkretnych rodziców, więc zachęcam was do stworzenia takiego jednego dużego bądź małego drzewa genealogicznego. To będzie też, myślę, taka też odpowiedź i też taka może zachęta, kogo warto może na tych świętach odwiedzić, z kim te święta spędzić. Słuchajcie, ja się z wami żegnam, życzę wam dobrego wieczoru i co? Dobrych świąt Bożego Narodzenia. Już jutro kolejny odcinek, który nas będzie dalej przygotowywał do świąt Bożego Narodzenia. Z Panem Bogiem!